Prosimy o zajęcie miejsc.
Hasło dziś rozbrzmiewa, hej, za broń powstańcy. Prusak zdzierać chce sztandary, padają ofiary, hej, za broń. Prusak zdzierać chce sztandary, padają ofiary. Łańcuch bohaterów z piersi murowany, broni grodu Przemysława, cześć powstańcom sława, hej, za broń. Broni grodu Przemysława, cześć powstańcom sława, hej, za broń. Sieką w koło kule, łamią się bagnety. Hej, na barykady druhy marsz, powstańcy zuchy, hej, za broń. Hej, na barykady druhy marsz, powstańcy zuchy, hej, za broń. Krwawy bój się toczy, już wróg się poddaje. Wielkopolska ze swych mroczy wolna zmartwychwstaje, hej, za broń. Wielkopolska ze swych mroczy wolna zmartwychwstaje, hej, za broń.
Proszę o powstanie.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrześć mowi. Polski my naród, polski lud, królewski.
Szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył. Krzyżacka zawierucha, twierdzą nam będzie każdy próg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie damy miana Polski znieść, my pójdziem żywo w trumnę, w ojczyzny imię i w jej cześć. Podnosim czoła dumny, odzyska ziemię dziadów nóg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Przetrwamy złego losu dni, duch nasz się zeń wyzwoli, a z naszych ofiar trudu krwi powstanie mściciel doli. Z wody wolności zagrzmi róg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Proszę o zajęcie miejsc.
Tam za górą, za doliną, tam gdzie rzeki świata płyną, tam gdzie morza toń bulgocze, tam gdzie szare płoną noce, tam gdzie tylko walki trwały, Polak zawsze w polu chwały. Gdzie wolności bieg zawsze był na zew, za ojczyznę przelać krew. Gdzie wolności bieg zawsze był na zew, za ojczyznę przelać krew.
Dla was coście w trudzie znoju legli, walcząc w krwawym boju, na obczyźnie gdzieś daleko, niech wam ziemia będzie lekką. Śpij, żołnierzu, w ciemnym grobie, niech się Polska przyśni tobie, gdzie wolności bieg zawsze był na zew, za ojczyznę przelać krew. Gdzie wolności bieg zawsze był na zew, za ojczyznę przelać krew. Ten, co ocalił swe życie, to w Londynie czy w Madrycie, niech z tułaczki swej po świecie wróci polskie nasze dziecię. Tu rodzina na was czeka, z utęsknieniem na was czeka. Jeśliś walczyć mógł, czuwaj dziś, by wróg nie wszedł znów w ojczysty próg. Jeśliś walczyć mógł, czuwaj dziś, by wróg nie wszedł znów w ojczysty próg.
Moi drodzy, po raz kolejny świętujemy uroczyste, uroczyste uchwalenie Konstytucji trzeciego maja. Za każdym razem uroczystość ta budzi wiele emocji. Przesłanie Konstytucji trzeciego maja zawiera oprócz dumy poczucie wolności i niezależności. Pamiętajmy o słowach poety Kazimierza Brodzińskiego. Nie przemoc, nie zaborca wygubią lud bratni, ale własna niepamięć daje cios ostatni.